Hej kochani, witajcie w pierwszym odcinku z gry Junk Jack. Porównując grę do innych, jak to zwykle każdy robi, Junk Jack to takie złożenie Terrarii trochę z Minecraftem, no i oczywiście z Junk Jackiem. Ma ona fajne takie niektóre elementy właśnie z jednej, niektóre elementy z drugiej, połączone w jednej i tak moim zdaniem gra fajna i grafika jest moim zdaniem bardzo fajna, bo jest taka niby pikselowa, czyli jest pikselowa, ale te piksele są takie fajne, zaokrąglone, no mi się to podoba. E, więc stworzyłam nową postać, która sobie tutaj w bańce lata. Tworzymy postać w ten sposób. E, stworzyłam nowy świat, który się tworzy w ten sposób i myślę, że możemy zaczynać naszą przygodę. E, opcje wszystkie poustawiałam, ale oczywiście chyba się tak. To jest bardzo ważne, ponieważ w tej grze są dwa rodzaje craftingu, którego jednego ja nie rozumiem, znaczy nie, nie wczytywałam się, ponieważ przy pierwszym uruchomieniu gry pojawia się informacja, jeżeli jesteś nowym graczem, to lepiej ten Simple Craft zaznacz. Więc ten Simple Craft sobie zaznaczam i tutaj mając crafting, wyświetla mi się po prostu, co jest mi potrzebne i po prostu naciskam guzik, jeżeli to mam i to mi się crafti. Crafti mi się z czasem oczywiście, ale się crafti. Dobra, mamy sobie taką panienkę ubraną na zielono, bo oczywiście zielony jest fajny. Ej, słyszę kota. Gra jest niesamowita pod względem takim, że jak widzicie, jesteśmy sobie tutaj na jakiejś planecie, tak? Jest ona taka ala, ala jak Ziemia. Jakieś ptaszki, krówki, kotki i tak dalej. Ale w grze występuje jedenaście planet. jedenaście planet do zwiedzania, gdzie żeby dotrzeć na kolejną, drugą, będziemy musieli spędzić bardzo dużo czasu na tej. I znaleźć odpowiednie przedmioty, które są potrzebne, żeby zbudować portal na tą kolejną planetę. I później na kolejną i kolejną, no po prostu. I każda planeta ma inne, że tak powiem, biomy, ponieważ ta planeta składa się z takich drzewek, tam trochę pustyni jest i, i w sumie no podziemia przede wszystkim. Ale tyle. Kolejne planety mają oczywiście wszystko inne. Inne przedmioty, inne zwierzęta, inne potwory, inne dropy i tak dalej. Więc zwiedzanie innych planet jest tutaj podstawą. Co jeszcze? Ogólnie jest tysiące przedmiotów w tej grze do crafcenia, znajdywania, tworzenia. Można e, farmić tutaj zwierzaki, w sensie, mm, jak to nazwać? Takie, wiecie, kochać je i, i, i rozmnażać. Na przykład mamy baranka, gdzieś tam sobie będzie chodziła owieczka i możemy je, mm, no jak to nazwać? No wiecie, po prostu przejmować. No i hodować, o! Nie mogę znaleźć wyrazu. Dobra, ja sobie tutaj tak ścinam drzewa, bo w sumie chciałam sobie z wami pogadać. Ale może zaczniemy od craftu, że tak, literką B otwieram sobie craft. Oczywiście można też tutaj taki notesik. Tutaj możemy zrobić to, co w rączce możemy robić. Więc ja sobie w rączce przede wszystkim stworzę, chociaż nie, może jedną łopatę. Uuu. Dostałam achievement. Aha, bo to jest nowa gra i nowy świat, więc tutaj od nowa achievementy, tak. Dobra, no to stworzymy też pickaxe, tak? No, no bo czemu by nie? Znaczy w sensie kilo. No i mamy achievement. Stwórz swój pierwszy. A tutaj pod escape'em mamy achievementy i o.
Craft your first item. I tutaj tych, zobaczcie, ile achievementów jest miliony. O, graj przez dwieście pięćdziesiąt godzin. No spoko, to ja bym musiała prawie tyle czasu spędzić, co spędziłam na Don't Starve'ie i, i albo Terrarii, bo tam mam chyba ponad trzysta. Kurczę. No to czeka nas trochę grania. <laughs> Nie no, żartuję. Achievementów raczej robić nie będę. Dobra, ale co my tu mamy? Mamy kilof, który sobie weźmiemy tutaj. Mamy łopatę. E, B. E, w sumie, no dobra, stworzę sobie e, wood axa i stworzę sobie może trochę... O. No i skończyły mi się te. Już wiem jeszcze, jaka fajna opcja jest, ale nie wiem, czy będę mogła ją ustawić. Czy, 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 czy... Gdzie to było? Tutaj? I teraz zróbmy na przykład sobie... Tak, pokazuje nam, ile mamy teraz y, bloków y, przy sobie. To jest moim zdaniem bardzo przydatne i ja chcę tą opcję mieć włączoną. Trochę głupio, że przy każdym rozpoczęciu gry te opcje się kasują i właśnie musiałam teraz wszystko od nowa znowu ustawiać. A opcji jest, no sporo jest opcji, muszę przyznać. Gra jest we wczesnym dostępie, ale jest ona we wczesnym dostępie dlatego, że ogólnie ta gra początkowo wiele, wiele, chyba, nie wiem, lat, wydaje mi się, nawet nie sprawdzałam, ale no bardzo dawno temu została stworzona po prostu na e, telefony, tak? Telefony, tablety i tak dalej. Na przenośne odtwarzacze. E, I po prostu teraz twórcy stwierdzili, że chcą ją wydać na pececie, no i ją wydają na pececie, ale oczywiście trzeba poprawić te wszystkie błędy. Ta gra jest skończona, można powiedzieć, no po prostu e, nie mogą jej wydać jako skończona, ponieważ ma jeszcze trochę błędów, bugów i tak dalej i, i po prostu oni to poprawiają. Dobra, tak jak widzicie, to wszystko to jest dirt. Ja sobie tutaj te czarne kropki kopię i to jest właśnie y, węgielek. I ja sobie poprzenoszę te rzeczy do ekwipunku. <clears throat> To jest w ogóle nasz ekwipunek pod E, tutaj ta pierwsza zakładka, <laughs> bo o tym nie wspomniałam. <clears throat> To jakieś płatki z kwiatków, nasionka kwiatków. Dirt zostaje, bo on jest fajny, wiecie, do podsadzenia i tak dalej. E, pochodnie i jabłuszko, liście. Nie mam, na razie nie zabijam tych zwierzątek, bo, no bo nie zabijam. Podoba mi się sposób, w jaki postać pływa. Tak, tak fajnie. I tak, łopatą sobie wykopujemy, czy kopiemy, czy, czy tam jak chcecie to nazwać, pierdoły. E, teraz tak, to jest mapa, to jest super mapa, którą możemy przesuwać. I jak widzicie, idąc ciągle w prawo, no już niedaleko, znowu jesteśmy tutaj, więc świat się zapętla, co jest fajne.
Mamy jakieś takie ala jaskiniowe. I tak, potwory. Potwory w tej grze respią się tam, gdzie jest ciemno. Czyli tak jak w Minecrafcie bodajże, tak? Tam, gdzie jest ciemno i oczywiście nie na naszym ekranie, że tak powiem, zaraz za krawędzią ekranu. Oj. Tylko jak jest ciemno. I naprawdę wystarczy mały jeden kwadracik, yy, źle oświetlony. No i podczas na przykład, nie wiem, eksplorowania podziemi można sobie, nie wiem, zombiaka na głowie znaleźć. Bo czy jakiegoś nietoperza, czy tam slajma, bo na tym świecie spotkałam się z jakimiś tam zombiakami, z różnymi odmianami slajmów. E, I w sumie tyle. Nie spotkałam się z żadnymi jakimiś... E, chociaż ja też w to nie grałam długo, ja to pograłam może ze dwie godziny, może ze trzy, góra. E, tutaj mamy jakiś nowy surowiec, który ja podejrzewam, co to jest. I on nam wpadł do plecaczka. Czekajcie, bo muszę nabrać powietrza. Tak, to jest sól krystaliczna. Czy po prostu sól, no jakby nie patrzeć. E, sól bodajże jest potrzebna z tego, co udało mi się na razie zauważyć, do jednej rzeczy, do robienia... Tu mamy skrzynię i właśnie takie skrzynie są bardzo potrzebne w tej grze i je trzeba znajdować. O, i tam jest kolejna skrzynia, widzę. Tylko ja już wodą nie będę tam szła. E, sól jest potrzebna, żeby na przykład zrobić z... Jak zabijemy na przykład... Oj. Nie mam czym teraz zabić, ale... A co ja tu mam? Stone Axa zdobyłam. Hmm, ciekawe. No właśnie, tu wpadają rzeczy niepotrzebnie. Gwoździe przydadzą się. Kamień też się przyda. <clears throat> Green grass. Mm. No raczej się nie przyda. Dobra. Myślę, że kopiemy. Kamień jest potrzebny, ponieważ oczywiście z drewnianych przedmiotów będziemy ulepszać do kamiennych przedmiotów. Tam widzicie na dole, o tu, tam sobie skacze jakiś slime i on bodajże, jak widzę, tutaj pilnuje jakiejś skrzynki. Może na YouTubie to będzie trochę ciemniejsze i wy już tej skrzynki możecie nie widzieć, ale ja ją już tam widzę. I to nie jest taka skrzynia, tylko to jest taka, taki chest, taka skrzynka. Wiecie, kufer. O, kufer to jest idealne określenie. Um, Jezu, cały czas mi się mylą przyciski, ale i tak już dobrze, że się odzwyczaiłam naciskać escape, jak chcę włączyć ekwipunek. <laughs> Bo przez pierwszą godzinę, czy tam nawet półtorej grania, yy, naciskałam cały czas escape, chcąc wejść do ekwipunku. I tutaj chyba się witamy z Terrarią, która przyzwyczaja nas do takich rzeczy. Dobra, mamy slajma i teraz tak, walka tutaj jest dosyć niebezpieczna w tej grze.
Ja sobie to oświetlę i dobra. Aha! Fajnie, że ja nie mam z tobą czym walczyć. Dobra, więc robimy sobie workbencha. Jak widzicie, gra się pauzuje podczas krawcenia, czy podczas w ogóle wchodzenia do własnego ekwipunku. W opcjach można chyba to zmienić, ale moim zdaniem jest to dobra sprawa, ponieważ <clears throat> czasami jak napadą na nas potwory, mam takie, o kurde, i musimy szybko coś zjeść. Achievement kolejny. Może musimy coś zjeść, ponieważ jedzenie nas leczy i wtedy no, trzeba zapauzować <laughs> grę, bo inaczej może być kiepsko. Dobra, ten slime bodajże tutaj nie wskoczy, więc my sobie włożymy tak. Postawimy sobie workbench, czyli taki, wiecie, e, no stół do krawcenia. No i już możemy robić trochę więcej rzeczy, typu wood armor, czyli właśnie stworzymy sobie nogi, stworzymy sobie chest, stworzymy sobie spodnie. Hełmu nie będę stwarzała, bo, bo wiecie, zakryje nam twarz, no i będziemy wyglądać jak jakieś... Dobra, stworzymy sobie ze dwa miecze i jak zaraz zauważycie, o, pierwsza broń jest skrafcona i zrobię sobie nawet speara. I zabraknie mi patyków teraz. Więc wchodzę do rączki. Na początku trzeba tak, wiecie, ogarnąć trochę ten crafting. On jest taki troszeczkę, no nie wiem, moim zdaniem nie jest przejrzysty, ale okej, tu jest rączka, tu jest workbench. Ja bym chciała jeszcze sobie ze dwa te skrafcić. E, jak one się nazywają? Mm, narzędzia. <laughs> Narzędzia się stakują, co jest niesamowite i super ekstra sprawą, ponieważ właśnie sobie przekładamy to, to idzie już do śmieci. E, to zostaje teraz tak, ty idziesz tu, ty idziesz w sumie do pierwszej ręki. To muszę sobie tak dziwnie to się przekłada, ale okej. I teraz tak, tutaj właśnie ta zakładka to jest miejsce na nasz armor, a tutaj jest na wygląd. I dostawimy sobie zielone ubranko. Teraz jak naciśniemy na swoją postać, to mamy coś takiego <clears throat> jak statystyki. Tutaj w tym dolnym zauważyłam, że pojawiają się statystyki jakichś buffów, które w tym momencie mamy odpalone. Na razie nie mamy żadnych. Aha, i w ten sposób. Mam pięćdziesiąt życia, ale tu jest napisane, że jest pięć kropka zero. I na przykład jeżeli mamy jedzenie, to na przykład jedzenie jest pokazane, że odnowi nam jeden kropka zero, czyli to będzie dziesięć, czyli na tej po prostu jakby zlikwidować te kropki. <clears throat> Okej. E, dobra, druga zakładka to jest nasz atak, który w sumie tutaj mamy jakieś pięć procent melee krytyka i ranged krytyka. Throw power sto procent. Nie wiem, czemu to jest sto procent więcej, czy po prostu nie wiem, nie wiem, nie wiem. E, tu mamy nasz def, który właśnie dał nam, teraz mamy sześć, trzy, trzy, na Magic mamy zero. E, break multiplayer, no bo ogólnie grę, grę można grać na multi, co jest, e, hmm, może być ciekawe. Luck chance jeden, nie wiem, o co chodzi. No i tu mamy takie statystyki ogólnie. Skraftowaliśmy dziewięćdziesiąt przedmiotów, czyli wiecie, każdy patyk też liczy jako skraftowany przedmiot, więc o, straszowaliśmy trzy, zepsuliśmy trzy.
Dobra. A teraz dobra, jeszcze czego nie zrobiłam, to młotek. Młotek w tej grze jest też bardzo ważny, ponieważ młotkiem rozwalamy właśnie takie rzeczy, jak widzicie tutaj, na przykład, nie wiem, pickaxem nie mogę tego rozwalić, ponieważ jest Warhammer potrzebny. Tym młotkiem rozwalamy właśnie takie, takie rzeczy. O. Teraz tak, ty jesteś tu na dole, to ja użyję włóczni, żeby cię sieknąć. Ten slime jest dosyć mocny, bo on jest dosyć duży. Ten szczur ogólnie by mi nic nie zrobił, ale wszedł pod kosę. No chodź, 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 bo ja chcę rozwalić tą skrzynię, zobaczyć, co tam jest. Ponieważ przede wszystkim w tej grze e, progres polega głównie na tym, na znajdowaniu receptur. No tak, ze slime'ów, slime, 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 slime. Znajdowaniu receptur. Teraz chyba też młotkiem tak to rozwalamy. Nie możemy skrafcić sobie na przykład żelaznego miecza, jeżeli nie znajdziemy recepty na to, więc to jest trochę głupie z jednej strony, ale z drugiej strony no robi to jakiś taki systemat-, systematyczny, może nie systematyczny, taki wiecie, no fajny ten progres, taki powolny, taki stopniowy, o. Nie taki, że nagle wchodzimy sobie na sam dół pod ziemi, wyjmujemy sobie, nie wiem, fajne jakieś złoto, czy tam jakieś tam, nie wiem, surowce są dostępne i robimy sobie miecz i jesteśmy O P i w ogóle. Dobra, co my tu zyskaliśmy? Workbench już mieliśmy, teraz tak green good właśnie ze slima, slima, whatever. <laughs> e, tu mamy jakąś potkę na obronę przed eksplozjami. To właśnie co dziesięć minut nam będzie trwało. Małą bombę i chlebek, który właśnie uleczy nam dziesięć życia. No i dobra, no i tyle. Mam już miecze, więc pozwolę sobie zatłuc e, świnię, z której wypada bekon. <laughs> I jak widzicie, idzie noc, idzie noc, idzie noc, więc e, robimy coś takiego. Hop. Czy ja bym chciała tu mieszkać? Chyba nie. To jest drugie wejście. Um, dobra, ja myślę, że przeczekamy, ale żeby szybciej przeczekać, to zaraz wam pokażę trik, tylko jeszcze się musi zrobić noc. Na razie ta noc jeszcze, jeszcze nie nadeszła całkowicie. Dopiero się zbliża, więc y, wkładamy sobie workbencha i robimy łóżko. Łóżko robimy, ponieważ, już wam mówię, niech ta noc tutaj przychodzi. Ok, skraftowałam swoje pierwsze łóżko. Stawiam tutaj teraz tak, spawn moved, czyli tutaj będziemy się spawnować, ale naciskamy jeszcze raz i idziemy spać. I budzimy się, jak jest piękny ranek, czyli po prostu, aha, to jest potrzebny młotek. Nie musimy marnować czasu na przeczekiwanie nocy, ponieważ naprawdę to nie tak jak w Terrarze sobie wyjdziemy, my będziemy machać mieczykiem e, i zabijemy sobie wszystkie moby. Tutaj walka jest nie dość, że nieprzyjemna, bo te, widzicie, ona tak dziwnie macha tym mieczem. Nie wiem, no patrzcie, no. Sioch. No chodź. Sioch. No i sioch. Sioch. Dobra. To jeszcze do tego mm, No nie wiem, nie podoba mi się walka w tej grze. W ogóle. To jest moim zdaniem minus. Jakiś taki, jakaś taka dziwna jest, taka... Nie wiem, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć. Dobra, zetnijmy sobie drzewo ston-, stonowym aksem. Znaczy tylko parę razy czmychnąć. Podoba mi się, jak ona szybko uderza rączką. E, ja nie zrobiłam sobie kamiennych łopat, prawda? To jest podstawą. Także łopata to jest podstawa. To się wszystko praktycznie kopie w ziemi. Rzadko kiedy tam ten kamień, na przykład tutaj też się kopie łopatą. No dobra, mamy krowę i ptaki. Ptaki w sumie dropią czasami, e, właśnie chyba wyleciały, tak. Piórka. Piórka, które e, to potrzebne są do strzału, do zrobienia strzału. Więc są w sumie potrzebne, bo o, patrzcie, owieczka i baranek. Ale na szczęście, znaczy na szczęście, na nieszczęście. Nie wiem jeszcze, jak się robi tutaj y, breeding, czyli takie rozmrażanie, rozmrażanie, <laughs> rozmna-, rozmnażanie tych potworów, potworów, zwierząt. Boże, nie mogę się skupić na tym, co chcę powiedzieć. Mamy skrzynię. Te skrzynie są... O! Czy ja oddycham tutaj? Tak. No właśnie woda w tej grze jest dosyć, patrzcie. I po wodzie. To jest takie, no nie wiem, dziwne. Woda bardzo niefajnie działa w tej grze, ale okej. Tą skrzynię można rozwalić zwykłym aksem, ale w niej też nie było nic takiego, jakieś tam gwoździe, widziałam i pierdołę. Muszę to rozwalić teraz. A woda jakoś tak, nie wiem. Pada deszczyk, co sprawia, że jest ciemno, ponuro. Ciężko zauważyć, kiedy noc nadchodzi, chociaż w sumie nawet jak jest ładna pogoda, to nie ma słońca i nie, no nie widzi się, <clears throat> kiedy ta noc nadchodzi. Dopiero jak się pojawią gwiazdy, jak się pojawią już gwiazdy, to masz dosłownie jakieś, nie wiem, niecałą minutę na to, żeby się schować, bo już zaczynają się spawnić potwory. Tu mamy bambus. W sumie szczerze wam powiem, że ja nie wiem, do czego bambus służy w tej grze. <clears throat> Chciałabym również, jeżeli macie jakiekolwiek doświadczenie z tą grą i jakieś informacje przydatne, to ja bardzo chętnie posłucham, bo mówię, mm, moja przygoda z tą grą trwała jakieś dwie godzinki i no po prostu nauczyłam się podstaw, tak? Troszeczkę obejrzałam sobie gameplaya, żeby mm, zobaczyć, czy po prostu ta gra jest na tyle rozwinięta, że jest sens w nią grać. Bo myślałam, że jest to jeden po prostu z wielu wczesnych dostępów, gdzie możemy sobie wykrafcić stół, zbroję, trzy rodzaje zbroi, stwierdzić świat naokoło, podziemia i tyle. Więc musiałam to sprawdzić. No i okazało się, że właśnie ta gra ma jedenaście planet i te planety, no tak, przy, nie wiem, tak mnie przyciągnęły, tak, tak chcę je zwiedzić, zobaczyć, jak one wyglądają, bo widziałam jedną planetę, muszę się przyznać wam. Po prostu byłam tak ciekawa, jak to wygląda. Widziałam jedną planetę, oczywiście nie u mnie, tylko na gameplayu. <clears throat> I no totalnie, totalnie coś innego. No i właśnie skończyła nam się... Czekać, ten aks to ja wyrzucę. Teraz gdzie mamy workbencha?
Workbench. Ja mogę ci postawić? Nie, nie mogę ci postawić, jak drzewo rośnie. Dobra, za trzy łopaty. <clears throat> Planeta była totalnie inna, inne drzewa, krzaki, e, surowce, zwierzęta, potwory, tak jak mówiłam, no po prostu wszystko inne i jest ich aż jedenaście, to mnie tak wow, ja muszę je zwiedzić wszystkie i to jest taki mój challenge na tą serię, że kurczę, nie będę tu budować, od razu wam mówię, nie będę tu tworzyć jakichś wymyślnych domków, ponieważ, nie wiem, ja muszę mieć jakąś taką fazę na budowanie, która mi przychodzi naprawdę bardzo rzadko. Więc tutaj skupię się bardziej na rozwoju postaci, na zwiedzaniu świata i kolejnych światów, niż na jakimś tam budowaniu domków i, i... Chociaż może, nie wiem, najdzie mnie taki dzień, gdzie po prostu poza, poza nagraniem sobie coś zbuduję i później wam pokażę, ale o, ten dźwięk taki, co przed chwilą słyszeliście, to jest właśnie zepsuty miecz, ale automatycznie zaczynam używać wtedy drugiego, to jest bardzo fajne. Tak tłukę te zwierzęta, no bo one dropią właśnie jedzenie i to jedzenie to jest jedyny na razie sposób na leczenie. O, i tu mamy glinę, czyli klej taki zwany. Znaczy nie taki klej klejący, tylko tak po angielsku się to nazywa dziwnie. Ale tu już chyba nie, tu już chyba... Dobra, nieważne. Jeżeli dźwięki... Aha, i teraz tak, czy ja włączyłam muzykę? Bo chciałam, żebyście jednak mieli trochę tej muzyki, ale... Hmm, coś ona nie gra. Czasami gra, czasami nie gra. Dobra. Chyba dźwięki się ściszyły? No nieważne. Później to wszystko podczas renderowania postaram się jakoś wyrównać. Mam nadzieję, że się dźwięk nagrywa, ponieważ jedno nagranie już muszę się przyznać, nagrałam wcześniej i okazało się, że mój Action stwierdził, że sobie pozmienia ustawienia i, i nie nagrał gry, dźwięku gry. <laughs> Bo po co, nie? Dobra, tam mamy... Nie wiem, czy wspominałam, ale chyba wspominałam, tak, że potwory właśnie respią się tam, gdzie jest ciemno. Nie wiem, czy tam na dole coś jest. <clears throat> Coś mi gardełko zaniemawia. Ciebie patykiem trochę poskubię. Dobra. O, coś tu jest, dobra, tylko musimy sobie tutaj tak rozświetlić. No i zasięg czasami używania przedmiotów jest też troszeczkę przesadzony, ale okej. Skoro tak jest, to ja będę z tego korzystała, tak? Nie, nie można marudzić. Dobra. pięć tysięcy... Mhm. pięć tysięcy slime'ów. No dobra, wy mi nie przeszkadzacie, to w sumie ja was nie będę zabijała. Tu mamy tak i tu jeszcze mamy, o, coś takiego. Ja bym chciała sobie postawić platformę. Właśnie platformy nie można... <clears throat> Czekajcie, ja bym chciała wam to jakoś zademonstrować. Na przykład e, tu. Nie postawimy platformy, ponieważ ona nie ma do czego się przyczepić. Co jest fajne. Teraz jakbym rozwaliła tą platformę, to ta automatycznie też by się rozwaliła. Miś! Miś, miś, miś! Cześć, miś. Uuu, ile ty masz życia. Ciekawe, co dropisz.
Jejku. Dużo. Dużo skóry. A skąd ja mam żołędzia? O, mogę go zjeść. Widzicie, troszeczkę mi życia wzrosło. Hehe. A to jest ze świni, znaczy w sensie jest dzika. Mamy potkę, mamy bomby. Whitewood. No takie pierdoły właśnie w sumie. <clears throat> Zwierzątka się respią bardzo szybko, zauważyłam. Więc w sumie też tak farmić ich nie ma sensu za bardzo, bo wystarczy później wyjść na chwilę na zewnątrz i już one są. Przede wszystkim to moim zdaniem najlepiej na początku sobie zwiedzić planetę, nie wiem, świat naokoło. Ogólnie pierwszy świat nazywa się Terra. One, każdy świat ma swój, swoją nazwę, każda planeta, świat, nie wiem jak tam chcecie sobie to nazywać. Ta się nazywa Terra. A ja myślę, że moglibyśmy w sumie tutaj sobie jakiś, nie wiem, ala, ala dom zbudować, taką wnękę w piachu. <laughs> Czemu by nie? Nigdy nie, nie budowałam w piachu. Dobra. Pochodnia. Żeby tu mi się tutaj nic w sumie takiego nie respiło. Nie chciałabym, żeby mi się respiły potwory tutaj. Więc zrobimy tak. One i tak się zaraz za ekranem zrespią. Dobra, tu sobie zrobię taki domek. O, już slime idzie. No, właśnie jak zacznie się, nie dokończąc jednego klocka, zacznie się uderzać drugi, to ten pierwszy powraca do jakby... E, cała wytrzymałość powraca, więc trzeba uważać. Dobra, zamykamy przejście. Tu wieszam torcza. Tu wieszam. I tu na środku zamiast tego. Okej. Teraz może jakieś takie przejście, ale... Dobra, teraz tak, postawimy sobie łóżeczko. I tutaj będzie nasz spawn moved. <laughs> Postawimy sobie workbencha. I tak, możemy zrobić piec. I ja Wam pokażę teraz, na czym piec polega. Znaczy w sumie w piecu możemy przetapiać, wiadomo. Sztabki i tak dalej. Których jeszcze nie mamy żadnych surowców, żeby to robić, ale też możemy piec jedzenie. Więc przypieczymy sobie całe te surowe mięsko, które zdobyliśmy z tych wszystkich potworków. O, kolejny achievement. I możemy to zrobić w ten sposób. Fajnie, bardzo fajnie to wygląda. Tak, wiecie, jest to dosyć naturalnie, no bo nie, nie wisi to w powietrzu, tylko tak, no fajnie. I teraz tak, tu mamy ten węgiel, więc sobie wrzucimy ze dwa kawałki. I co my tu mamy? Kurczaka. Mamy jeszcze, tak żeberka wygląda. Tego mamy dużo, tego mamy dużo.
Mm, I to chyba tyle z jedzenia takiego, co się piecze. Dobra, kurczak jest zrobiony. Teraz żeberka. Dobra, przydałoby się zrobić skrzynię, bo widzę, że tu już bałagan dominuje. <laughs> Teraz tylko wrzucę któreś z tych. A ja w tym czasie w workbenchu zrobię... Aha, nie w tym czasie, ponieważ to się nie piecze, bo gra jest zapauzowana. Zrobię ze dwie skrzynie. I postawię je tutaj. W pierwszej skrzyni możemy sobie wrzucić, nie wiem, potki. Bomby sobie zostawię, bo bomby mogą być spoko. E, strzały mamy tu. O, tu mamy miejsce na strzały. Tu mamy na taki ala akcesorie jakby, która może na przykład, nie wiem, zwiększyć nam skakanie, z tego co wiem. Już nie wiem, jeszcze żadnej akcesorii tam nie miałam. No i dobra. E, miecz nam się psuje, więc zrobimy jeszcze ze dwa. I spira zrobimy jednego. Tylko niech te miecze się wykrafcą. Aha, chyba nie będziemy mogli, no właśnie, bo brakuje nam kamienia. No dobra, miecz w sumie najważniejszy. E, czy to się już upiekło? Tak, jeden. To też daje jeden upieczony, więc hmm, okej. Czyli mamy dużo jedzenia. Bombę możemy sobie w sumie tu włożyć. Chlebek też. To niech się piecze i my idziemy spaćki, żeby zresetować dzień. Znaczy w sumie noc, żeby zniknęła. A ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Mam nadzieję, że gra wam się podoba. Tak jak wspominałam wcześniej, jeżeli macie jakieś doświadczenie, dajcie znać w komentarzach. Chętnie, chętnie posłucham, tylko bez jakichś takich, wiecie, ogromnych spoilerów, żeby tutaj gra... Ja chcę ją odkrywać. Chcę ją odkrywać na tej zasadzie, że tak pójść i wow, co to jest, wiecie. No, do następnego.